Nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o temacie usunięcia stresu za pomocą zarządzania czasem. A przy tym jak zacznę, mam dla Ciebie usunięcie Twojego problemu życiowego, niemożliwości postawienia celu życiowego. Skutkiem tego po prostu będzie marnowanie Twojego resursu życiowego, Twoich pieniędzy i Twojego czasu, który mogłeś poświęcić na to, żeby wybrać swój prawdziwy cel i ten cel realizować. Jeżeli chcesz usunąć ten problem, znajdziesz link w opisie pod tym filmikiem. Teraz wracam do tematu usunięcia stresu za pomocą zarządzania czasem. Czy może po prostu zarządzanie czasem pomóc Ci usunąć Twój stres? Mam na to odpowiedź, że tak. Zarządzanie czasem pomoże Ci usunąć Twój stres w pracy, w domu, przy wykonaniu Twoich zadań i temu podobnych rzeczach. Dla przykładu, jak to pomoże Ci usunąć Twój stres? Jest to bardzo prosto. Jeżeli zaplanujesz swój tydzień, to po prostu usuniesz od razu swój stres tygodniowy. Dlatego, że zaplanowałeś wszystkie zadania, wiesz, kiedy co masz robić. Masz listę tych zadań, co masz robić, po prostu nie pamiętasz to wszystko w głowie. I po prostu bierzesz ten list i wykonujesz po prostu po punktach, wykonujesz ten twój list i osiągasz więcej, zamiast tego, żeby po prostu nie robić ten list zadań. A na tym i polega usunięcie stresu za pomocą zarządzania czasem. Nie będziesz nigdzie spieszyć. To tak samo jak w sklepie. Jeżeli nie bierzesz listy zakup, to po prostu kupisz wszystko to, co są w tym sklepie. A oczywiście, jeżeli jesteś głodny, to jeszcze więcej skupisz jeszcze dwa sklepy. Także jeżeli spodobało Ci się ten filmik, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał, napisz komentarz. Także znajdziesz dodatkowe filmiki, folder odtwarzania z tym filmikiem i kółko po kliknięciu którego zasubskrybujesz mój kanał.